W 2025 roku internet nie prezentuje się zbyt ciekawie. Uważam, że jest to kupa. Kupa gówna. Jednak są pewne zakątki internetu, a dokładnie zakątki YouTube'a, gdzie ostały się normalne filmy. Filmy, za które pokochaliśmy internet. Przynajmniej ja pokochałem internet za takie filmy i chciałem się po prostu z wami podzielić moim znaleziskiem, a raczej znaleziskiem innego gościa, którego wam zaraz pokażę. Shoutout dla niego. Nie pamiętam, jak masz na imię, sorry. No i kurczę, przedstawiam wam teorię żywego internetu. Żywy internet teoria. Co to jest? Nie. Dobrze, a więc mam tutaj przygotowaną mapkę, przygotowaną przez tego jegomościa. I więc zacznijmy z takim najbardziej popularnym, czyli IMG. No więc działa to tak, że wpisujecie sobie IMG i cztery losowe liczby. Pierwsza liczba to 4131. I uwaga, patrzcie teraz, jaka dzieje się magia. Miliony, setki tysięcy filmów, które nigdy nie były odkryte. 6-5 wyświetleń, czyli tak naprawdę to nikt tego nie obejrzał po prostu. Zobaczmy pierwszy. Mamy tutaj nagranie 13-letnie, gdzie goście się dobrze bawią na dachu po prostu. Dobrze, ale idźmy dalej. Tu jakiś chyba vlog, 25-minutowy odcinek od gościa Aaron Yeager. Ej, to nie jest... Dobrze, ten gościu po prostu chciał się wygadać i wygadał się do YouTube'a. Niestety pan Aaron Yeager to jest jedyny film jego, 11 wyświetleń. Prawdopodobnie obejrzał on to 10 razy, a ja byłem tym 11. Dajmy MVI. Excuse me. Zdecydowanie sabotażuje moje nagrania i nie pozwala mi. Dobrze, przywrócono mi internet. A więc obejrzmy film. Proszę, zarycz, zarycz. O, wkurzył się. Uwaga, jestem pewny, że ten gościu ma przynajmniej 10 tysięcy filmów. 22 tysiące filmów. Każdy film jest jakiejś antylopie, kozie czy innym czymś. Wszystkie są takie same. Co to jest? Co to są za ludzie? I znowu on. I znowu, ej, dobra, jest. Co to jest?
Nie. Nie. Jezu, mam nadzieję, że przeżył.
Naglakbay siya sa Australia, Kanlurang Italy.
Dobra, trafiliśmy w jakąś dziurę. Okej, mam jakieś triki na rowerze. 16 lat temu. Uuu, ale podjechał. Brawo, brawo dla pana. Mamy też słodkiego psiaka. Znowu on. I to jest inny kanał. 8000 filmów. I 100 subskrypcji tylko. Kolejny przeklęty film. Kurde, ale samochód. Wow, się świeci nawet. Okej, mamy nagranie z autobusu, na którym nic się nie dzieje. Nie mów, że on ma też dużo filmów. 500, to też sporo. I nagrywa to w samych autobusach. Co to są za ludzie? Dobra, ja też wiem, że on ma setki filmów, nie? 1600. O kamieniach. Skąd oni biorą tyle kamieni, nie? Co to jest? Nie, to jest ten kanał z rybkami, ja chyba wiem, co to jest. 25 tysięcy filmów. 7 godzin, 13 godzin. Skąd on bierze te ryby i... Dobra, mamy złoto, uwaga.
Hello, my name is Stephen Buck. I am a native English speaker, originally from New Zealand language. I'm based in Krakow and I look forward to hearing from you.
Wow!
Thank you.
Tego się nie spodziewałem. Nowe, bo one są podzielone. Sprawdźmy na webcam. Tylko nie wiem, czy najpierw idzie miesiąc, czy dzień. Dobra, nie spodziewałem się tego. O, on ma coś dobrego do powiedzenia.
Hi, I'm John Moyer,
Uuu, ale ma głos.
the Executive Director of the Yes, I'm.
John Mayer, dzięki ci. Jakaś kolejna kopalnia kontentu, nie? Pozdro. Bo to jest to gówno, o czym mówię. Czym jest serial Friends? 2016, 10.31. Również Halloween. W 2016 roku. 9 lat temu?
Hello, my name is Chad Johnston. I want to thank you for this opportunity that you have provided for me to experience this interview process as it relates to
Okej. Okay. Ej, to jest jego, rozmowa o pracę.
becoming a school principal. It's been very nice.
On wygląda, jakby miał coś mądrego do powiedzenia. Nie rozumiem. Dobra, wybieram cię.
Hey Cameron, I think you did an excellent job on your presentation this week. I liked how you incorporated
Dobra, ale czemu oni to wrzucają na YouTube'a, no? To jest nagrane laptopem, nie? To nagranie jest zrobione laptopem. Oni mówią, znaczy...
Dobra, co to jest? Uciekam z więzienia Brainrot 67 w Roblox. Akademia Potworów dla uczniów Essa Team? Dobra, sorry, ale co to jest? Co to jest? A oni są Polakami w ogóle?
Podrapię was! Zniknę was stąd!
To wszystko.
Dobra, jakie to jest slopnie. Jeszcze te reklamy. O! Jakie to jest wszystko kolorowe.